Cześć Rosomaki! Dzisiaj sprawdzimy sobie, z jakiej paki żartuję. Nebula Dragon. Ile ludzie dają za Nebula Dragon? Zostawcie lajka, subskrybujcie kanał. Link w opisie do tego filmu oczywiście. Jezu, jak to jest głośno. O, kurka, ekskluzywy tu dają. Nieźle, nieźle. Dobrze, dobrze, dobrze. Dawać więcej. Czy to się opłaca? Chyba nie. Nawet nie wiem, ile w ogóle Nebula Dragon ma. Kurka, muszę iść do fryzjera. Ile on ma ten, wiecie, ile, jak jest warty, bo ja nawet nie wiem. Kurka, Nebula Dragon, pierwszy raz go widzę w ogóle. Nebula, kula, dalej je fula. Okej, jest tutaj. <clears throat> Dużo ekskluzywów dają za niego. Znaczy to nie, może nie jest dużo. Jak patrzeć, zależy. Punkt widzenia mieści się tam, gdzie siedzicie. Nie? Zależy od punktu siedzenia. Uuu, Huge Hacked Cat, ale Huge Hacked Cat jest obecnie staniał i to tak bardzo, nie? Więc zobaczymy. Zobaczymy, zobaczymy, jak tu będzie. W ogóle jest nowe przecieki, nowy update będzie w ten tydzień, prawdopodobnie w tym tygodniu. Słuchajcie, będzie super. Będzie super, będzie komputer. Co on tutaj jeszcze im daje? Kurka, który trade jest najlepszy? Napisz w komentarzu, bo chcę wiedzieć, bo ja się na tym kompletnie nie znam, a chciałbym wiedzieć, który trade tutaj był najlepszy. Musicie koniecznie mi dać znać. O, Huge Cupcake. Kurka, ja go nie zdobyłem jeszcze. Słuchajcie, wyobrażacie sobie to? Nie zdobyłem Huge Cupcake'a. No dobra. Słuchajcie, te wszystkie trady moim zdaniem są takie średnio słabe. No ale może jest tu jakiś najlepszy, który wpadł wam w oko.